Czas na weekendową prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. Rozpoczynamy oczywiście od piątku. W piątek pozostaniemy pod wpływem rozległego i stabilnego wyżu z nadśrodkowego Bałtyku. Nad naszym krajem na ogół pojawi się umiarkowane zachmurzenie, ale na przelotne opady deszczu są szanse niestety jedynie w górach. Polska pozostanie pod wpływem suchego powietrza pochodzenia polarnego. Na termometrze w piątek zobaczymy na wschodzie do dwudziestu czterech stopni, na zachodzie do dwudziestu sześciu, na południu do dwudziestu trzech, podobna sytuacja na północy. Sobota. W sobotę sytuacja pogodowa niewiele się zmieni. Nasz kraj nadal będzie pozostawał pod wpływem rozległego wyżu, tym razem z nad Zatoki Fińskiej. Z reguły niebo pokryje umiarkowane zachmurzenie, a niezbyt obfite opady są tylko i wyłącznie przewidywane w Małopolsce i na Mazowszu. Do Polski nadal będzie napływało suche powietrze pochodzenia polarnego. W sobotę na wschodzie do dwudziestu pięciu stopni, do dwudziestu sześciu na zachodzie, na południu i na północy dwadzieścia trzy kreski. Niedziela. W niedzielę nadal będziemy pozostawali w objęciach rozległego wyżu z nad Zatoki Fińskiej. W Polsce niebo na ogół przyozdobi umiarkowane zachmurzenie, a niezbyt obfite opady deszczu prognozowane są w pasie od Mazowsza przez Kujawy po Warmię i Mazury. Do naszego kraju z nad Rosji wciąż będzie napływało suche powietrze pochodzenia polarnego. W niedzielę na termometrze zobaczymy na wschodzie do dwudziestu siedmiu stopni. Podobna sytuacja na zachodzie, na południu również dwadzieścia siedem, na północy nieco chłodniej dwadzieścia trzy kreski. Teraz to wszystko, do usłyszenia.